Chyba nikt nie zaprzeczy, że pierwsze Remnant z dwa tysiące dziewiętnastego roku było niezłą grą. Nieco siermiężną i mocno powtarzalną, ale wciąż niezłą. Czego to zasługa? Ano połączenie ze sobą Dark Soulsowych klimatów z bronią palną i kooperacyjną zabawą. Mówiąc prościej, w tej grze strzelało się znakomicie, szczególnie z kumplami. A skoro graczom raz coś się spodobało, to i drugi raz musi, szczególnie jeśli twórcy danej gry wzięli sobie do serca wcześniejsze uwagi zgromadzonej wokół niej społeczności, dopracowując kontynuację swojego sztandarowego produktu. Dokładnie tak jak w przypadku Remnant dwa. Nim jednak zaczniecie wiwatować, ciesząc się z nowego, potężnego hitu, delikatnie sugerujemy wziąć tu nieco na wstrzymanie, bo choć Remnant dwa faktycznie wiele poprawia i ulepsza, to jednak do perfekcji wciąż sporo tu brakuje. Co więc może się tu podobać, a co nie do końca wypaliło? Strzelanie z pewnością znów należy zaliczyć na plus. Odczucia towarzyszące korzystaniu poszczególnych broni palnych, ich celność czy odrzut są tu naprawdę świetne. Do tego dochodzi jeszcze niezła kreacja świata, proceduralnie generowane miejscówki w ramach różnych biomów, losowi, naprawdę wymagający bossowie i całkiem niezły klimat z pogranicza Bloodborne'a i Godfalla. Mamy tu też aż dziesięć różnych klas postaci, zwanych tu archetypami, które znacząco zmieniają styl zabawy. Szczególnie, że część z nich dostępna jest od początku, a część dochodzi później, pozwalając na dodatkowy wybór do już wcześniej wybranej klasy. Dotąd wszystko wygląda dobrze, prawda? A przynajmniej na tyle, że ma się ochotę w to zagrać. Niestety Remnant dwa nie ustrzegł się pewnych niedociągnięć i błędów, które mogą znacząco popsuć odbiór gry. I tak tytuł ten śmiga na Unreal Engine pięć, chciałoby się więc, by wyglądał spektakularnie. I tego niestety tu za bardzo nie widać, choć miejscami faktycznie możemy zachwycić się bogactwem szczegółów. Co więcej, twórcy nie skorzystali ze wszystkich możliwości nowego silnika, a i tak nie zdołali do końca go okiełznać, przez co gra potrafi nie tylko mocno przyciąć, ale i wyrzucić nas błędem do pulpitu. Kiepska optymalizacja to jednak tylko jeden z wielu problemów Remnant dwa. Zabawę psują bowiem także wszechobecne bugi, a to przeciwnicy potrafią ustrzelić nas przez ścianę, a to znowu zablokujemy się na jakiejś przeszkodzie i musimy walczyć z ogarniającą nas coraz mocniej frustracją, próbując uwolnić się z pułapki. Nie da się też zaprzeczyć, że fabuła, choć początkowo potrafi zaciekawić, czasem jej śledzenie przychodzi nam z coraz większym trudem. Po prostu zdaje się zejść na dalszy plan, a my sami nieco tracimy nią zainteresowanie. Sam początek zabawy też nie jest jakoś przesadnie intrygujący, szczególnie jeśli wcześniej nie graliśmy w pierwszą część serii. Wszystko wydaje się tu nieco za bardzo pokomplikowane. Nie wiadomo bowiem gdzie iść, po co, z kim gadać, co ulepszyć i tak dalej. Ktoś powie pewnie teraz, że ten wstęp jest zupełnie nieistotny, bo przecież sami twórcy pozwalają go nawet pominąć przy wyborze kolejnej postaci. Może i tak, ale mimo wszystko początek gry powinien zachęcać do dalszej zabawy, a nie od niej odrzucać. Zresztą podobne wrażenia miała cała nasza redakcyjna trójka, którą wspólnie zapuściliśmy się w nowe światy Remnant dwa.
No i właśnie, tak oto doszliśmy do rzeczy tu najważniejszej. Mówcie co chcecie, ale Remnant dwa to nie jest zabawa dla pojedynczego gracza. Owszem, grać się da, czerpać przyjemność z rozgrywki też można. Kłopot w tym, że samotna zabawa dość szybko się nudzi. Niby mamy swojego bohatera z unikalnymi umiejętnościami, którego dodatkowo w czasie gry doposażamy w różne amulety i pierścienie podnoszące nam statystyki, a i tak rozgrywka z czasem staje się aż nazbyt jednowymiarowa. Wszystko zmienia się jednak, gdy wkraczamy w ten świat w kooperacji z dwoma innymi graczami. Wreszcie znacznie większego sensu nabiera podział na klasy, wreszcie też cała zabawa nabiera kolorytu. Tak, bez cienia wątpliwości Remnant dwa to gra przede wszystkim sieciowa, a kooperacja to w tym przypadku chyba jedyny sposób, by w pełni cieszyć się tym tytułem. Skąd więc te wszystkie super pozytywne recenzje, skoro to tak specyficzny tytuł? No cóż, mamy wakacje, a te jak zwykle potrzebują wakacyjnego hitu. Co by nie mówić, Remnant dwa idealnie się do niego nadaje.